Mm, yeah. Told me it was alright. Never need to worry, no. Been thinking about you all night.
No ślicznie dzisiaj wyglądasz.
Tak?
No.
Dziękuję.
Onieśmielająco.
Ojej.
Jestem mega szczęśliwy.
Tak? Dawno nie słyszałam tylu komplementów naraz.
A to dopiero początek.
No. Czy nie uchodziłeś nigdy za playboya?
Nie.
Nigdy.
Nigdy. Czemu tak myślisz?
Wiesz, jesteś przystojny, grałeś w piłkę. Więc wiesz, no. Znasz się na kobietach?
Akurat przed tobą się tak otworzyłem bardziej.
Jak, jak to przede mną? Czy wcześniej się tak nie otwierałeś przed kobietami?
Otwierałem, ale z tobą jest inaczej.
Jak inaczej?
Nie wiem, masz coś takiego w sobie, że, że z każdym dniem otwieram się coraz bardziej i nie blokuję się. Jest mi mega dobrze z tobą. Uwielbiam spędzać z tobą czas. Budzić się rano i zasypać wieczorkiem.
Bardzo dawno czegoś takiego nie czułam. I trochę się tego wystraszyłam.
Wystraszyłaś się?
No.
Ode mnie bije to ze szczerości.
Proszę?
Jestem szczery w tym, co robię.
Ja wiem, ale nie mówię, że nie szczere, tylko wystraszyłam się swoich uczuć, że to aż takie mocne jest. Że to szczęście aż tak mnie...
Zalało?
No.
Serduszko wypełniło się teraz właśnie endorfinkami takimi i takim no pełnym szczęściem, pełnym szczęściem.
No mów, mów, mów.
It's love. Then what are you thinking of? Every time you
Para szczęśliwców zakochanych w sobie.
I get myself back up.
Pragnę przekazać światu, że prawdziwa miłość zawsze odnajdzie was.
And up.
Że warto być cierpliwym,
Us.
a prawdziwa miłość i tak cię znajdzie.
Pięknie.
<laughs> Coś nam wyszło.
Under this roof we gather to let you go. You brought us back together, one last chance to steal the show. Where you can make me laugh again. Where you can make me laugh again.